A więc demo Fify nie będzie dostępne dla nikogo. Siemanko, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie, witam was na moim kanale po raz kolejny, jest mi bardzo miło was tutaj gościć. Z tej strony nie kto inny jak Damian z kanału Dami Sport HD, oczywiście chyba ty. Witam was bardzo serdecznie w moim oczywiście komentatorskiej takiej małej serii na moim kanale. Teraz dzisiaj skupimy się na Fifie, która miała być demówka, nie będzie demówki, bardzo mi przykro. Ale jeżeli ktoś nie subskrybuje mojego kanału, jest mi bardziej wtedy przykro. Zostawcie serdecznego subka tylko tam na dole, łapeczkę w górę, napiszcie hashtag RODE, bo widzicie zresztą, co się stało z moją fryzurą. Lecimy, słuchajcie, wczoraj dostaliśmy oficjalną informację od Electronic Arts, że w tym roku nie otrzymamy wersji próbnej FIFA 21. A z czym to się wiąże, zaraz wam wytłumaczę. Patrząc się na ostatnie tutaj dokonania, jeżeli chodzi o FIFA, to muszę wam szczerze przyznać, że gorszej już tak naprawdę kompromitacji ze strony Electronic Arts już dawno nie widziałem. Do czego to zmierza? Już wam to tłumaczę. Chodzi o to, że najprawdopodobniej gra nie została do końca dopracowana. Overale zostały już podane, ikony zostały już podane. W ogóle, jeżeli wam tak szybko w skrócie powiem, bardzo jestem ciekawy, jak będzie wyglądała ikona Fernando Torresa, bo za dzieciaka uwielbiałem tą ikonę, znaczy uwielbiałem tego grajka, który grał jeszcze w Liverpoolu, znaczy w Atletico, potem Liverpool, Chelsea, AC Milan i takie inne rzeczy. Także no muszę wam przyznać szczerze, że może być ciekawie, no ale nie będziemy się na tym skupiać. Dlaczego według mnie wersja demo FIFA 21 nie ukaże się za darmo do pobrania w sklepie? Już wam tłumaczę dlaczego. Słuchajcie, albo mi się wydaje, albo po prostu EA chce podgrzać, nadmuchać ten balonik, żeby wszyscy jednak przekonali się do tego produktu. Patrząc się na FIFA 20, gdzie oczywiście już przestałem grać już w tą FIFA, gram sobie czasami, bo po tym, kiedy trafiłem Optimusa Auriego, którego oczywiście link wam zostawię pod spodem, jestem święcie o tym przekonany, że po prostu EA dmucha balonik, który zaraz szybko pęknie przy pierwszej aktualizacji. No tutaj się mogę zgodzić z moim, powiedzmy, kolegą, dobrym znajomym Wojtkiem z kanału Predator 28XD, który sam powiedział, że to już jest też na siłę, żeby tylko gracze grali. Zresztą to nie tylko on tak gadał, gadali to różni youtuberzy, więc gadał to Lachu, gadał to nawet Koza, żeby to zrobił, że oni to robili wszystko na siłę, żeby tylko gracz zwrócił uwagę na FIFA z powrotem. Więc słuchajcie, no to jest takie dmuchanie balonika, odpukać oczywiście, żeby było tutaj jak najlepiej, bo mi się wydaje, że jednak No, mi się wydaje, że to jednak FIFA 21 to będzie no nic ciekawego. Poza tym, że wychodzi w listopadzie PlayStation 5, preorder już praktycznie mam w garści, tylko trzeba tylko zapłacić za to PlayStation 5. Wow, fajnie, wszystko pięknie, ładnie. O to się pracuje, żeby się miało, prawda? Ale to nie o to chodzi. Chodzi po prostu mi o to, że EA Electronic Arts specjalnie dmucha ten balonik, żeby tylko po prostu ludzie kupili FIFA 21. Jeżeli ktoś mi powie, że FIFA 21 będzie naprawdę będzie genialna, ktoś czeka na demo, to uwierzcie mi, te demo się nie pojawi. Za 2 tygodnie wychodzi FIFA 21, a do tej pory nie ma żadnych jeszcze informacji, jak to wygląda. Widzieliśmy tylko te zamknięte bety, które zostały tutaj pokazane przez tych youtuberów, którzy mają oczywiście współpracę z EA. Co mogę więcej powiedzieć na temat FIFA? No, może być ciekawie, może być nie, ale podejrzewam, że gra niczym się nie będzie różniła od tego, co teraz w tym momencie mamy, czyli tym produktem, który aktualnie posiadamy, czyli FIFA 20. I powiem wam szczerze, że naprawdę ja jestem też w szoku, wracając do tematu FIFA 20. Jestem po prostu zdruzgotany takimi idiotami, debilami, dzbanami, nie wiem, jak to można nazwać. Sam kiedyś powiedziałem, że jestem dzbanem, jak wbijałem S2, trójkę w FUT Champions, ale do tego już nie zmierzajmy, to było, minęło, już to do tego nie wracajmy. Powiem inaczej. Ostatnio wchodzę na Allegro, OLX-a. Przeglądam sobie, bo wiecie, no czasami sobie lubię poprzeglądać jakieś fajne, czy coś jest jakaś fajna gra do kupienia, czy coś w tym stylu. Chociaż wiemy, że z czwórką się najprawdopodobniej pożegnam już w listopadzie, w grudniu najpóźniej, bo już przejdę na PlayStation 5. <laughs> Ja zobaczyłem po prostu zafoliowaną grę FIFA 20 normalnie, a gościu napisał FIFA 21 z zakupienia za 295 zł. <laughs> Ciekawe, naprawdę, super. Słuchajcie, ja ostatnio będąc w sklepie zobaczyłem, że FIFA 20 kosztuje już teraz co najmniej nowa wersja. Jeżeli ktoś nie grał, to naprawdę polecam, tam fajne karty, ikony, wszystko można robić. Nie, no zarąbiście, nie? Nie, to już jest śmiech na sali. Kosztuje 79 zł. FIFA 20 kosztuje 79 zł, gdzie jeszcze rok temu kosztowała ta FIFA 320 parę złotych, jak wychodziła na dzień dobry, bo to wiadomo, bo no, nowy silnik cały czas, bo jedziemy cały czas na Frostbite. Czy to jest przypadek? Nie sądzę. No i jeszcze pozwólcie, że sobie poruszę temat Poruszę sobie temat PlayStation 5. Oczywiście oficjalnie zostało zapowiedziane PlayStation 5 na 20 bodajże 2 listopada 2020 roku. Miało być w grudniu. Gracze też byli w szoku. Jednak jestem troszeczkę zdziwiony tym, że Sony tak tempo, powiem wam szczerze, że to w tempo, bo ja pamiętam, jak czekałem na premierę czwórki. Czwórkę kupiłem co prawda 2 lata później, ale byłem w szoku, jak PlayStation 4 była prezentowana, to wszystko, a to wszystko odbiegało od rzeczywistości. Tu jednak jest inaczej. Pokazali zdjęcia faktyczne, jak wygląda PlayStation 5. Oczywiście, jeżeli chodzi co do tego produktu, każda konsola ma 825 GB. Doszukują się jeszcze więcej pamięci. Do zestawu oczywiście można sobie dobrać, bo na przykład tak Media Expert ja zrobiłem, jak chciałem zamówić preorder, to rozmawiałem właśnie z panem sprzedawcą, bo możecie normalnie iść do sklepu, możecie to zrobić online. Jednak bym wam polecał to online, bo nie w każdym Media Expert oczywiście to zrobią. No powiem wam tak. Rozmawiałem z tym panem i można sobie dobrać odpowiedni zestaw za chyba stówkę wtedy więcej, jeżeli ktoś na premierę weźmie, to chyba stówkę więcej się za to płaci. Czyli na przykład jak konsola jest teraz za 1800 parę, tam 90, 1800 zł, tam bodajże chyba jest cena 1799 zł, czyli za 1900 zł na przykład mogę sobie wziąć tak, zestaw, który będzie konsola oczywiście, joystick, kable i kamera. No, bo z kamerą zawsze miałem problemy. Także no to jest ciekawe. Jeżeli chodzi o mnie, no to jeżeli będziecie się pytać, czy jeżeli ja zrezygnuję z czwórki, czy będę cały czas na piątce grał. Słuchajcie, sama cena gier jest odstraszająca, no ale no słuchajcie, no tak samo było na PlayStation 4, było to tak samo na dzień dobry, więc trzeba się będzie ratować jakimiś potem używkami czy coś w tym stylu, więc też widzieliśmy listę PlayStation Plus Premium, to się tak teraz nazywa, jakie gry będą za darmo do pobrania, jeżeli ktoś kupi PlayStation 5. Ja się tylko z tego powodu cieszę, że jest Until Dawn, jest God of War, jest też Infamous, którego też bardzo fajnie grałem, bardzo miło wspominam na trójce, ale Until Dawn, które przechodziłem oczywiście serię na moim kanale, też jest mega fajna sprawa, bo będzie na pewno to odświeżona wersja i będzie jeszcze lepsza, także ja się już w sumie nie mogę doczekać. Jeżeli kończąc na temat PlayStation 5, to możecie być pewni, że PlayStation 5 się u mnie pojawi między listopadem a grudniem. A teraz wróćmy do FIFA 21. Premiera jest zapowiedziana na 9 października. Oczywiście EA Access Preorder, to kto zamówił wersję przedpremierową, ma 6 października dostęp już do gry. Ja jednak w tym roku postanowiłem pójść na klasykę, ja będę grać dopiero od 10 października, ponieważ nie będzie mnie przez te parę dni, ja będę musiał coś szybko załatwić, tutaj jechać, coś ogarnąć, więc na pewno nie będę tutaj w stanie grać od samego początku FIFA. Ale no to tylko jest parę dni, no to w sumie nie będę na tym za bardzo stratny.
No i co? No i jeżeli chodzą o cztery podstawowe symptomy, jakie EA zrobiło wobec nas, to tak. Dmuchanie niepotrzebnego balonika, który pęknie przy pierwszej łatce. Overale zawodników, dziwi mnie to, że overall Hummelsa, który został zaniżony, to jego statystyki zostały zwiększone. Co się w ogóle stało z kartą Sancho i Gnabry'ego, to już w ogóle jest w ogóle niepojęte. No i przede wszystkim najważniejsza sprawa, no Ultimate Team Division Rivals, to wszystko to naprawdę będzie innowacyjne i te w ogóle te linie, Boże, kto to wprowadził, ja pierdzielę. Oh my goodness. Także słuchajcie, no to by było na tyle, jeżeli chodzi o mnie. Zapraszam Was bardzo serdecznie na Twitcha, tam teraz ostatnio staram się raz na jakiś czas streamować. Praktycznie w sumie dzisiaj, może jutro będę streamował ostatnie parę godzin z The Last of Us. Także słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o mnie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. To był Damian z kanału Dami Sport HD. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Przypominam Wam, że jeżeli ktoś mnie nie subskrybuje, zostawcie serdecznego suba, followka na Instagramie, jeżeli ktoś mnie też nie followuje. Zapraszam na moją stronę internetową na Facebooku Dami Sport HD. Zostawcie oczywiście też lajka i pamiętajcie, że subskrypcja tam poniżej i że będziecie razem ze mną. A i bym Was prosił o challenge. Wszyscy piszcie w komentarzu #Rudy. Także to był Damian z kanału Dami Sport HD. Dziękuję, że wpadłeś. Jest mi bardzo miło, że mnie mogłeś wysłuchać. No i oczywiście też dziękuję za łapki w dół, które oczywiście bardzo mi dużo tutaj też dają, bo wspomagają moją aktywność. Także na razie. Pa, pa!